W Korpsach co się aktualnie dzieje. TikTok mi nie pozwala przesłać niestety tego filmu. A ja idę, bo delfin już widzę stoi na awaryjnych na Nowolipkach. Jak możecie zobaczyć, korek jest nawet spory. Widzę, że już się mniej więcej chociaż trochę to rozładowało, ale są różne objazdy i tramwaje próbują przejechać jak się tylko da. Co jest plusem, że Warszawa ma bardzo dużo skrzyżowań tramwajowych, przez co da się dojechać wszędzie, jak jest jeden odcinek zamknięty. Jak zobaczycie, stoi choćby Hyundai, który wcale nie będzie jechał prosto, tylko będzie skręcać. Idziemy właśnie zobaczyć, obczaić, co się dzieje, żeby... O, widać już tam delfina, który stoi na awaryjnych. Będę próbował się dowiedzieć, co się stało. Za wszelką cenę. Jak zobaczycie, 33 ma włączony kierunkowskaz. Ale tramwaje z drugą stronę kursują normalnie. Lecz tramwaje, które ugrzęzły w tym korku, cofnąć nie mogą, bo by to sparaliżowało całą Kinofeminę, co by się przekładało na całą Warszawę, prędzej czy później. Teraz wam oszczędzę czekania na światło. O, akurat zielone. Jak pokażę wam 33, która powinna skręcić. Jak właśnie widzicie obecnie na ekranach 33 skręca na Solidarności. A ja już pomału widzę, że stoi Hyundai na przodzie z napisem chyba prawdopodobnie przejazd techniczny, stoi karetka na sygnałach i chyba policja. Więc ja już przeczuwam, co się święci. Potrącenie pieszego. Ale jak dojdziemy, to wam powiem. Bo planuję wejść na przystanek, ale jak mi nie pozwolą, no to niestety nie wejdę. Hyundai stoi w ogóle już w połowie na ulicy, a praktycznie w sumie cały stoi na ulicy. Nie wiem czemu. W ogóle Tramicus na 33 właśnie jedzie. Nie wiem, do czego tu doszło.
Stoi 33. I gadałem z motorniczym chyba. Wypadek samochodowy. Jeszcze lepiej. Czyli Hyundai prawdopodobnie został podbity. W 17 pusto, w Swingusiu pusto. Wszędzie prawdopodobnie jest pusto. I widzę, że tutaj wypadek nawet potężny. A nie, dwa samochody. Bywało gorzej. Tylko szkoda, że ucierpiał na tym tramwaj. Nieważne jaki, ważne, że tramwaj. Hyundai też tramwaj. Więc też możemy napisać znicz w komentarzu. Tylko zaraz zobaczymy dla kogo. Podejrzewam, że pewnie dla Hyundai'a. Dlatego on tu stoi. A jak tu widzimy, coś się tu... Czemu nigdy jak ja jestem w tramwaju w środku, to tak się nie może stać? Nie, widać, że Swinguś jest normalnie. Nic mu się nie stanęło, nic mu się nie stanęło podczas tego wypadku. To teraz jest odcinek bardziej informujący, dokumentalny nie. Trzeba, znaczy nie trzeba. O i w ogóle przepraszam, bo jednak on stoi na przystanku, ten Hyundai. I przepraszam, bo powiedziałem, że stoi na ulicy. Chodziło mi o tą ulicę, co jest tutaj. Ale ja idę zobaczyć, co się stało na przystanek, na wprost tramwaju. Na szczęście na przystanek można wejść z tego, co widzę. Więc dobrze. Jakby nie było można przejść, to by nie było można i przejść prawdopodobnie na drugą stronę przystanku. A jak mówiłem już na początku w tym materiale, że tramwaje w stronę Feminy kursują normalnie, bez żadnych objazdów. Zaraz was już nie będę zanudzać, chyba że coś jeszcze będę wam chciał powiedzieć. O, może dojdzie do drugiego wypadku. Nie, zahamował ten Hyundai. Mam nadzieję, że zaraz będziemy mogli mieć już zielone, żeby... Patrzcie, ja teraz nie widzę, czy coś w tym Hyundaiu się stało, bo mi zasłania, a wcześniej się jeszcze specjalnie nie obracałem, żeby sobie też tego nie spoilerować. Jakby coś się stało z przodu i wejdziemy razem na ten przystanek, żeby to zobaczyć. O, już się światło dla samochodów zmieniło i idziemy zobaczyć, czy w Hyundai coś się stało. Ja patrzę teraz jak kamera i obracam się jak kamera.
I widzę, że Hyundai jest obrysowany. Widać, że Hyundai trochę też oberwał. Niestety na tym. I o Jezu, jak go tu rozerwało. Też trochę. Ale był ładny Hyundai się zrobił z tego bardzo. Cały podrapany przód. Szyba na szczęście wszędzie wszystko jest. Podejrzewam, że to żoliborski wóz. Więc jak ktoś z Żoliborza, jakiś motorniczy był, to o kurde. By to oglądał, to też... Dzień dobry, pozdrawiam. Ja z Śródmieścia. Tutaj widzę, że drzwi porysowane trochę. Tutaj mamy ryski. Tak, to jest rysa. I tutaj mamy ogólnie praktycznie chyba cały tramwaj tak porysowany. No bo z drugiej strony z jakimś impetem to musi wjechać na ten przystanek, no. Toczyć się ten tramwaj nie toczył za bardzo pewnie. Tramwaj pusty, jako przejazd techniczny. Stoi. No. A tył chyba? Tył jak zwykle brudny, czyli już wiem, że żoliborski tramwaj chociaż. O kurde, ale mnie wystraszył. Dzezik. No. Karetka. Czyli coś się stało chyba kierowcy. Jak jest karetka. Ja bym chętnie doszedł, ale nie wiem, czy mi pozwolą. Bo wiedzieć wiem, co się już stało, bo to widać. O, i swing jeszcze się wprosił na paradę. Znaczy na paradę. Tutaj. No, ładnie, ładnie. Ładnie Hyundai z przodu oberwał. Też. Będzie do jednego z filmów, który planowałem zrobić. Tutaj trochę samochód oberwał. Widzę. A ci chyba teraz tu muszą wolniej jechać, bo jakieś części gdzieś na torach może nie leżą. Na szczęście. No i niestety Hyundai do, może nie kasacji, ale do zajezdni w trybie natychmiastowym prawdopodobnie będzie iść po tym całym wypadku. Znaczy podejrzewam, że już ktoś, jakiś zarząd, tramwaj inny został wysłany z Żoliborza, żeby tego jakoś przetoczyć. Bo mówię, ruch jest w tą stronę zatrzymany, więc na siłę i cofnąć przez całą długość by tramwaj jakiś mógł, żeby go odwieźć. Podejrzewam, że on sam by też ruszył, ale podejrzewam. Ja tak ciągle będę mówić podejrzewam, no bo takie jest, takie są moje podejrzenia i chcę to podkreślać ciągle, że Hyundai pewnie zostanie przetoczony, bo w takim stanie, jak znajduje się pierwszy wagon razem z kabiną, tu się przejdę bliżej, żebyście mogli zobaczyć i wolniej, że on tu jest cały obrysowany.
Na szczęście tylko tutaj, ale do lakieru cały już tramwaj warszawskie będą musiały o to zadbać, żeby go odnowić. Bo jak tego nie zrobią, no to będzie taki brzydki po prostu. Bo już z tego co wiem, Hyundai, o, jeszcze tutaj. Hyundai już chyba nie są na gwarancji. A z takim przodem, jaki ma teraz ten Hyundai i niedziałającym jednym światłem, bo całe to tutaj, to wam wskazuję, zaznaczam wam palcem, to się wgięło w tramwaj, w sensie w środek, jakby o, jest tam trochę za bardzo wgięte i tu normalnie widać, z czego się składa. No, szkody są spore, bo to cały przód chyba będzie trzeba wymieniać. Na pewno odmalować i wyszlifować. Zresztą tutaj nawet jest obluzowane, więc wątpię, żeby taki tramwaj w tym stanie był dopuszczony do tego, żeby w ogóle jechać gdzieś sam. Więc mam nadzieję, że zaraz ktoś, jakiś tramwaj zostanie puszczony z Żoliborza. No bo nie oszukujmy się, prawdopodobnie 4264 jest żoliborskim tramwajem, bo też widzę po zabrudzeniach. No. Tu też piaskownica opadła aż, bo zawsze tu palce się dało wsadzić, a teraz się nie da. Nie pytajcie skąd, czemu ja tam palce wsadzam. Z kołami chyba wszystko jest ok. Poczekajcie, włączę wam może lampę. Nie, z kołami jest tu chyba, z tego co widzę, wszystko ok, tak. Tu wszystko gra. Więc koła nie zostały naruszone, plus oś też niezbyt. Czyli przód. Dlatego ten samochód został tak odrzucony. Idzie do naprawy. Z miejsca wydarzeń Qubax, aka Jakub Szewczyk, aka Qubax. Jeszcze raz się przejdę, żeby z lampą, mimo że mamy dzień, żeby może lepiej było co nieco widać z tych rys. Nie, lampa tu nic nie daje, może nie możemy wejść, drzwi do tramwaju są nawet zablokowane, żeby nie wchodzić. Też motorniczemu się nic nie stało, ale widać, że było tu nawet gwałtowne hamowanie po tej ilości piachu, która tu leży. Bo prawdopodobnie wszystkie osie w tym... O, karetka właśnie rusza. Prawdopodobnie wszystkie osie w tym momencie hamowania wypuściły piach. Więc z miejsca wydarzeń aka Jakub Szewczyk. Mam nadzieję, że nic moim widzom się nie stało, że nikt nie rąbnął, walnął się o tą barierkę na przykład, czy coś.
Tymczasem ja Was żegnam. Możecie sobie chwilę popatrzeć jeszcze na to z przodu, zatrzymać sobie, poczekać, aż zniknie interfejs i zrobić screena z całego przodu.